Współczesna demokracja bezpośrednia nosi raczej nazwę semi demokracji bezpośredniej. Należy całkowicie odrzucić wyobrażenie o demokracji bezpośredniej, jaką znamy z lekcji historii o Atenach. W tej sytuacji mówimy o systemie, w którym, tak jak w Polsce, mamy parlament, partie polityczne, wybory przedstawicieli do parlamentu, rząd, sądownictwo, ale jest różnica. Obywatele w różny sposób mogą zawsze jako suwereni podjąć decyzję ponad trójpodziałem władz. Decyzje podejmowane są w referendach, ale te referenda mogą wyglądać totalnie inaczej niż te, o których wiemy, że są w Polsce. Przede wszystkim referendum może mieć bardzo niski próg frekwencji. Druga sprawa to sposób zwoływania referendum. Wcale nie potrzeba setek tysięcy podpisów. Referenda mogą być po prostu obligatoryjne. Jeżeli parlament podejmuje decyzję w określonych kwestiach, to wtedy referendum jest po prostu automatycznie zwoływane. Diabeł tkwi w szczegółach, czyli zbieranie podpisów może się odbywać w bardzo różny sposób. Tradycyjnie każdy podaje na kartce swój PESEL albo elektronicznie. Inna bardzo ważna rzecz. Można sobie wyobrazić referenda, które po złożeniu wniosku z pytaniem poddane zostaną jakby kontrpropozycji ze strony parlamentu. Posłowie czytają propozycję e, referendalnego pytania złożoną przez wnioskodawców i mówią: o, złóżmy swoją kontrpropozycję. I wtedy uwaga, referendum nie wygląda tak nie, tylko może wybrać, możemy wybrać opcję A albo opcję B. Jak naprawdę wygląda system demokracji bezpośredniej, decydują szczegóły. I wtedy będziemy mieć dopiero obraz prawdziwego systemu, który może odmienić oblicze tej ziemi. Zapraszam do kolejnych odcinków.